To i owo w osadzie Janaszkowo. Od wielu lat tworzy się wielka grupa darczyńców. Dzięki temu wspólnie możemy spełnić marzenia naszych podopiecznych. To tu tworzy się osada Janaszkowo. Dzięki tym zebranym środkom mogliśmy sfinansować dokumentację techniczną na budowę osady Janaszkowo oraz mieć na wkład własny. Dlatego wsparcie darczyńców indywidualnych, regularnych i firm jest bezcenne. Znajdujemy się w mieszkaniu y, wspomaganym, które za około półtora roku stanie się miejscem, gdzie zamieszka tutaj osoba z najcięższym rodzajem niepełnosprawności. Będzie to miejsce całkowicie dostosowane do jej potrzeb i będzie ta osoba mogła się tutaj cieszyć radością, życiem, a za oknem podziwiać piękny park. Sami zobaczcie.